Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj ten troszkę clickbaitowy tytulik, ale przy okazji tej bitwy na T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M chciałem troszkę pogadać sobie o mapie Pilzno. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M to jest czołg, który na pewno wszyscy znacie, bardzo popularna maszyna, szczególnie na szóstym poziomie na twierdzach. Jeden z polecanych czołgów również przeze mnie do właśnie tego typu rozgrywek, jest bardzo uniwersalny. Nie dosyć, że posiada całkiem przyzwoity pancerz jak na czołg szóstego poziomu, to ma naprawdę bardzo mocną armatę z dobrą penetracją i dużymi obrażeniami. sto czterdzieści cztery penetracji na zwykłych pociskach, sto osiemdziesiąt obrażeń i sto dziewięćdziesiąt cztery aż milimetry penetracji na pociskach premium. Do tego oczywiście mobilność jest przyzwoita, no naprawdę jest to bardzo dobrze zbalansowany czołg, te, te skośne, te skośne pancerze, te płyty skośne im również tutaj robią dużą różnicę, jeżeli się strzelamy z pojazdami oczywiście swojego poziomu. No wiadomo, że, że wyższe tiery go farmią bez większego problemu, ale powiedzmy na szóstkach to już nie jest takie proste. No i tutaj będziemy mieli bitewkę na T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i chcę porozmawiać sobie troszkę o tej mapie, a szczególnie o tej właśnie centralnej części, o której widzicie. Ostatnio coraz częściej gram właśnie w tym miejscu na tej mapie, dlatego że daje to po prostu dużo bardzo możliwości. Rozwaliłem sobie drzwi naprzeciwko po to, żebym miał przestrzał na czołgi przeciwnika i tutaj na samym początku bitwy, jeżeli szybko skrócicie do tej środkowej części, do tego hangaru, hali, tak to nazwijmy, to jesteście w stanie właśnie złapać sporo czołgów, bardzo fartowne trafienie z mojej strony. Jesteście w stanie złapać sporo czołgów, które jeszcze się nie rozjechały, jeszcze nie zajęły swojej pozycji, po prostu możecie bić je w bok bez, bez otrzymywania obrażeń. Tutaj tak się właśnie zdarzyło, już sześćset punktów obrażeń na moim, na moim koncie. No i ta mapa, tak jak widzicie, ma tutaj przestrzał przez tę rozwaloną ścianę, przez dwie bramy, dodatkowo mogę kontrolować środek, gdyby ktoś próbował wjeżdżać i bardzo ważne, co często, gęsto mi się udaje robić, jeżeli jakieś czołgi lekkie tutaj szarżują, czy próbują spotować sobie na tych hałdach węgla na wschodniej części mapy, to również tam jesteśmy w stanie im zadać obrażenia. Oni się bardzo często ym, zupełnie nie spodziewają tego, że ktoś zacznie do nich strzelać z tej strony i można e, łatwo taki czołg szybko spacyfikować i mieć go z głowy. E, Rozwalam sobie drugą bramę po to, żeby mieć lepszy przestrzał. Oczywiście tutaj trzeba też uważać. To jest taka miejscówka, gdzie, tak jak zawsze powtarzam, jeżeli macie jakieś miejsce, z którego wy widzicie dużo różnych miejscówek, to jednocześnie was z tych wszystkich miejscówek widać oczywiście, więc musicie uważać i musicie mieć oczy dookoła głowy. Mapa Pilzno jest dość mapą taką schematyczną. Bardzo często te bitwy wyglądają w bardzo podobny sposób. Dużo osób jeździ teraz tutaj na, na tą wschodnią flankę, próbuje pchać za torami.
Nie lubię tego szczerze robić, nie ma tam żadnej osłony, jeżeli zostaniecie wyświeceni, a nie macie świadomości tego, jak dużo czołgów znajduje się po drugiej stronie, to możecie zginąć. Natomiast tutaj widzicie środek, można sobie przycisnąć, można zaatakować. Oczywiście jestem w tej dobrej sytuacji teraz, że jestem top tierem, więc nie muszę się bać, że jakiś czołg wyższego poziomu na mnie wyjedzie nagle z bliska i będzie mnie chciał zniszczyć. Natomiast tutaj trzeba wyczuć moment, kiedy właśnie tak jak teraz podjechać, skończyć sobie czołgi i mieć jeszcze większe pole manewru, ponieważ widzę, że na tej wschodniej flance drużyna przeciwna wygrywa, natomiast nasza drużyna przycisnęła sobie tutaj przeciwników na tych mniejszych halach, no to podjeżdżam oczywiście w tą stronę, gdzie nasi mają przewagę po to, żeby jeszcze zaflankować, zaatakować od boku nie spodziewających się tego przeciwników. Teraz tego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M spróbuję tutaj trafić, jak będzie wyjeżdżał. To się, tak się właśnie dzieje. On nie miał świadomości, że ja znajduję się w środku, w hali. Szybko się zatrzymał oczywiście, kiedy mnie wyspotował, no ale już zebrał dwa, dwa razy obrażenia, trzeci strzał mój w końcu, jeszcze jedno trafienie i powinno być po nim. Niepotrzebnie zebrałem te obrażenia, liczyłem, że uda mi się trafić bez przycelowania ten pojazd, natomiast dwadzieścia pięć H P zostaje teraz zabrane mu przez artylerię i mam go z głowy, już miałem się wycofać, objechać sobie od środka, ponieważ takie wyjeżdżanie, kiedy widać skrawek czołgu, nie jest raczej najlepszym pomysłem. P Z cztery H nie powinno być tutaj z nim większego problemu, jeszcze próbuję gdzieś tam znaleźć sobie na jego kąt, no ale, no ale nie zdążyłem, ponieważ tutaj drużyna moja klikała, że ktoś znajduje się w rogu na mapie na K dwa, K trzy, to podjeżdżam sobie na tą hałdę i próbuję go wyspotować. Jest M cztery, więc szybko ją zutylizujemy i za, za chwilkę wyświecił się Hellcat. Przeładowujemy oczywiście, oczywiście za chwilkę na pociski burzące. Najlepsza amunicja, które sobie możecie strzelać do Hellcata, to właśnie burzaczki. Szybki hit za dwieście i już mamy czwartego fraga. I jeszcze tam bodajże jeden czołg jest, te, strzeliła artyleria w międzyczasie. Sporo się dzieje w tej bitwie. Naprawdę dużo tutaj nagle wszystko się tak naprawdę zaczyna szybko, szybko dziać. Na początku ta bitwa była troszkę statyczna, ale, ale jeżeli już wyjechaliśmy, zaatakowaliśmy z tej strony, to okazuje się, że to wszystko naprawdę bardzo szybko się toczy. dziewięć do dziewięciu, cztery fragi, ponad dwa tysiące uszkodzeń. Teraz wyjadę sobie na tą M dziesięć. Będę starał się pozostawać tutaj troszkę, troszkę na dole, po to, żeby musiał strzelać moją wieżę. Ta wieża jest dość obła, więc liczę na to, że uda mi się coś zrykoszetować. To niestety to się nie zdarzyło. Obaj <laughs> teraz nie trafiliśmy w siebie. Jeszcze jeden strzał w tego, w tego M dziesięć francuskiego i mamy go załatwionego. jedenaście do dziewięciu. Musiałem po prostu podjechać do niego na blisko, dlatego że Skoda była z drugiej strony. Mieli mnie z dwóch kątów, mogli mnie tutaj dość łatwo farmić, więc musiałem szybko i z jednej strony czołgiem się uporać, żeby później sobie tutaj to zrobić tą Skodę. Wyjeżdżam delikatnie, pomalutku, jestem na jeden strzał dla niego, no na dwa strzały, bo ten czołg chyba nie bije aż tak mocno, natomiast on też nie ma za dużo hapeków. Piękne trafienie tutaj, idealnie weszło, no i Skoda zostaje wysłana do garażu. Szósty frag, więc specjalista już jest, a ja jadę dalej szukać sobie fragów. Więc co do, co do tej, tej mapki, naprawdę jeżeli nie macie pomysłu na tą mapę, gracie czołgiem średnim, Albo na przykład jak gracie czołgiem ósmego poziomu, rzucił was na dziesiątki, to naprawdę warto sobie spróbować. Jeszcze artyleria tam schowana gdzieś na końcu, to dość ciekawe. Już nie pamiętam, czy uda mi się ją skasować, ale bodajże tak, bo tutaj nie ma za bardzo kto tego zrobić, więc tak jest. Artyleria <laughs> jeszcze odbiła ode mnie jeden strzał. Jeszcze je będę musiał poprawić, no ale tym razem się udaje. Już tutaj R N G nie spowodowało jakiejś dziwnej, dziwnej sytuacji, więc radziłbym wam spróbować sobie grania tego na środku, tylko tak jak mówię, tu trzeba naprawdę grać ostrożnie, trzeba dobrze wychylać. Jeżeli wychylicie się, strzelicie do przeciwnika i widzicie, że on jest w was celowany, to schowajcie się, poczekajcie sobie pół minuty, czterdzieści sekund, dajcie mu czas na to, żeby się zniechęcił, żeby uznał, że was nie ma, że pojechaliście gdziekolwiek indziej i po prostu wtedy się wychylicie, żeby go znowu zaskoczyć. Tak samo możecie sobie próbować wychylać się z różnych, z różnych tutaj stron. Macie dwie bramy, macie tą rozwaloną ścianę, więc są trzy tak naprawdę miejsca, z których możecie wyjeżdżać. Naprawdę radzę z tym pokombinować, bo sporo bitew ostatnio gram w ten sposób i da się to całkiem fajnie zrobić. Ludzie się po prostu nie spodziewają, że ktoś tam może zagrać, a jeżeli widzicie, że na mapie już po prostu macie przewagę, no to można zagrać agresywnie, wjechać do środka, zaflankować jedną czy drugą stronę. Naprawdę możliwości z tej hali jest bardzo dużo. Jeżeli już macie ją za, tutaj zajętą i zabezpieczoną, to potem dojechanie w dowolne miejsce na mapie tak naprawdę jest kwestią kilkunastu sekund. Jeszcze ten T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, on też ma cztery fragi, bardzo, bardzo mocny pojazd. Bardzo lubię ten czołg, rzadko nim gram, ale ponieważ trafiła mi się naprawdę świetna bitwa na nim, no to postanowiłem wrzucić go i przy okazji troszkę poopowiadać o tej mapie. Wiem, że na pewno duża część z was ma ten pojazd, chociażby dlatego, że był z niego, na niego kiedyś maraton. Sporo osób również kupiło go sobie po to właśnie, żeby wykorzystać go w grach, w grach klanowych. Jest odrobinę lepszy od Rudego, natomiast jeżeli nie macie go, a posiadacie Rudego, to też pewnie wiecie, o czym mówię, bo te czołgi są bliźniacze. Różnic nie ma jakichś strasznie dużych, no delikatnie lepszy jest ten T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M, więc jeszcze wyjeżdżam tutaj, on się tego nie spodziewa totalnie, jeden strzał prosto w tyłek, piętnasty frag dla naszej drużyny i ósmy frag dla mnie. Bitwa zakończona, tak to wyglądało, szybka, elegancka bitwa na mapie Pilzno. Tyle będzie w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się bitwa podobała, była taka dość szybka, dynamiczna. Tak jak mówię, spróbujcie sobie zagrać na, na środku, na środkowej hali w, na Pilźnie. Myślę, że, że może to troszkę pomóc, zwłaszcza osobom, które nie mają za bardzo pomysłu, a nie chcą tempo stać w tych mniejszych halach albo cisnąć sobie za torami w miejscu, gdzie nie macie żadnej osłony i możecie liczyć, liczyć tylko na to, że jeżeli ktoś się wyświeci, to wasza drużyna go szybciej wystrzela, albo że, że po prostu wy będziecie w stanie wyspotować czołgi przeciwnika, zanim one zobaczą was.
To jest taka moja, moja rada dla was. Jeżeli, jeżeli wam się podoba ta bitwa, zostawcie łapkę, napiszcie, czy macie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i czy lubicie nim grać, chociaż spodziewam się, że, że wszyscy lubią ten czołg po prostu. No i tyle, zapraszam was do kolejnych bitewek, do kolejnych odcinków na moim kanale. Widzimy się oczywiście na streamach w poniedziałki, środy, piątki i w weekendy po godzinie osiemnastej na Twitchu, gdzie właśnie tego typu bitwy jak ta się odbywają. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.